Mm.
E, klikaj tak, tak. E, w obu mam labirynt prze... z kaktusów. Dobra, pamiętaj e, ten, jak, jakby to ci powiedzieć w skrócie, zasada lewej ściany.
To tylko weź tu się znajdzie ściankę.
O, skoczyłem.
Wszedłeś?
No. Gracz jeden. E, nie przechodź do gracza, skakuj na grze... Co? E, e, mam tego.
Gracz dwa.
O, nie, nie wchodź na czyją drabinę. Obydwie drabinki muszą być całe.
Muszą być całe. Wełna, grzyb. Znaczy ten.
E, ja mam kra... Ja mam tor... Czekaj.
Czy ty masz parkour po czaszkach?
Idę...
<laughs>
No, te, ja mam też ten, dostałem mm, tego. E, blok drewna i sześć bloków y, i sześć patyków. A, bo tam jest skrzynka na końcu. No nie. Czekaj, co to jest na środku? Stare zaplecze. O, jak miło.
Masz music box, ten, płytę jakąś?
Tak, mam.
<laughs> Dodaj.
I znalazłem pierwszego diaksa. Mam nadzieję, że pierwszego. A, ty chcesz musical, masz.
Taki jeden to sam. Ej, czekaj, dobra. Ej, <laughs> widzisz jak to działa? Musiałem włożyć płytę, żeby mi otworzyło ten.
Tak. Blok, blok obserwatora.
Mhm.
Najwyraźniej.
Dobra, brakuje nam... U ciebie brakuje czterech, u mnie brakuje jednego.
Mam drabinkę.
Jeszcze jest jedna skrzynka na samym środku.
E, wiesz co? Ja mam...
A ja mam grzyb...
Mogę zrobić...
Dobra, czekaj, ja mam grzyba i tego.
Panie, e, ogólnie wiesz, że ja mam...
Guma. Tu, ma... tu jest miejsce na...
Mam... Brakuje mi jednego patyka.
Skakuj jeszcze raz.
Co? Ale to mam... Z tego mam?
To i tu jeszcze jeden?
Nie, prze... Nie wskakuj na grzyby. Sądzę, że stąd. Tylko że mi brakuje tej.
Muszą być całe.
A dobra, ja mam myśl, żeby skakać po grzybach, okej.
Co tutaj było napisane? Czekaj.
Aha, dobra. Raz.
A, dobra.
Dwa. No nie, znowu na chyba cztery kratki. Jeszcze tamta jedna do góry.
A idzie to zrobić. Brakuje mi jednego patyka. Czaisz?
Ja tam nie doskoczę. O, cześć guma. Ty idź spróbuj ty.
Cii, nie, że nie mieliśmy przychodzić.
Ale wiesz, jaki ze mnie parkurowiec. No właśnie.
Czemu? Ty, typie. Nie, nic nie masz. Dobra. Najwyżej. Fuck. <laughs> To będzie śmieszne.
Czy można zrobić blok kostki? No można, czekaj. <laughs> Jest tu crafting.
Po mojej stronie. Cii, nieważne mam.
<laughs> Wszedłeś?
Tak, e, tylko jest problem.
No.
Mam sześć patyków, a drabinki się robi z siedmiu, co nie?
No.
Skąd mam wziąć ostatni patyk?
Coś z tą lawą jest nie tak. Hmm.
Eee, czemu aż tam drzwi?
Ja tu mam jeszcze drzwi nieotwarte tak w ogóle. I to nie od tego się otwierają. Nie masz jakiegoś ukrytego przycisku?
Właśnie szukam, bo tutaj to by było bardzo prawdopodobne. Wiesz, ja doskoczyłem do tej drab... Mam tą drabinkę. Tam coś na górze jest.
Pff, weź ty spróbuj, bo ja to się... A ty już na górę wlazłeś. Mhm.
Zcheatowałem, nie wlazłem. Jolo.
Co jest zrobił? Spaliłeś się.
Jolo zrobiłem. Nie cheatuj. O, cię. Nie, to jest, to było jolo. Tu miałeś przejście.
A.
I mam ten ostatni patyk. Dobra, lecimy.
Takie magiczne przejście. Co? Aha, drabinka.
Dobra, mamy. Chodź, możemy iść.
Idę, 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 idę. O, pff, już mnie te...
A.
Dobra, złota brama. Gold, brama dwa.
E, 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 coś tutaj.
Jak sam widzisz, tunel jest długi, dlatego złoto ma... Ja nie mam mało. Hehe. Powodzenia na tych wyzwaniach. Mam nadzieję, że mapa się podoba.
Jeden czy dwa. To samo mamy.
Dobra.
Checkpoint. Yy, dobra. Tak?
Spawn point. Kolega ma guzik start. Aha, guma to jest chyba... Mów jak klik.
No klikłem start.
To je, czekaj, jeszcze raz kliknij, bo to jest czasówka.
Jeszcze tak?
No, tak mi się coś wydaje.
Trzy, cztery. Mówię, że będę i tak pierwszy.
Guzik dla kolegi. Przechodź. Otwórz mi.
No, masz, otwórz drzwi koledze.
Wagonik.
Wagonik dla mnie dawaj.
A dla ciebie jeszcze.
No dla mnie wagonik.
Co? Czemu? Jak to dla ciebie wagonik?
Nie miałeś dwóch wagoników?
Miałem od groma wagoników. Nie wiedziałem, że ci mogę dać. Dobra, to chyba jednak nie jest czasówka, bo tak jakoś...
To jest e, ten. To jest e, trap. Dobra. Ta, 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 lewa ściana, lewa ściana, lewa ściana, lewa ściana. Lewa ściana tutaj. E, I o, dobra, jest wyjście. E, nie zdążyłeś i rozwal wagona, potem klikaj.
Co jest? Czemu mnie tep... Kliknąłem guzik i mnie tepu? Aha. Nie zdążyliśmy jednak.
Mm.
Ja mam zamknięte.
Czekaj, one się zaraz stworzą.
Za szybko przeszliśmy? O, nie.
Kolega nie zdążył tak jak ty też. Jak tak, to ty też musisz klikać. Przeszedłeś?
Nie mogę.
Cii. Postaw. E, wydaje się, że przy tym torze było mało pracy. Jak myślisz, że jesteś tak bardzo w dużym błędzie? Powodzenia w polu minowym, noście typ. Dobra, skoczyłem. O, fuck. Stary jest na tym klocku. Nie biegnij na pałę.
Ej, tu co?
E,
Kratka do przodu i w lewo. Kratka w prawo, kratka do przodu i w prawo.
Czekaj, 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 wait, jeszcze raz. Od którego mam zacząć?
Kratka do przodu i w lewo. Kratka na prawo, na ust
To nie zadzia... To nie działa, bo mi to roz... Kratka do przodu.
i w lewo.
Wiesz, wiesz co, to szybciej...
Nie biegaj na pałę.
No nie biegnę, to jest najlepsze.
<laughs> Nie biegnij. Y, Okej.
Spadłem. E, wiesz coś śmieszne? Tak bardzo, bardzo śmieszne.
Mhm. Wiem.
Zapomnieliśmy o checkpoincie. Weź tam spectata się tepnij.
Tak, właśnie tak robię. Spectator. Mm. Dobra, możesz się tepnąć.
To mnie tepnij, bo mi się już nie chce.
Tepę, gumę, Maciejkowy.
Tak a propos, e, tu jest, dobra, to jest woda, to się umyje. No nie wskoczyłem do tej wody, tak.
Do przodu i w lewo, czyli pewnie ten, nie.
E,
<laughs>
kratka do przodu i w lewo, kratka na...
Ej, ale u mnie wszystkie są T N T.
O, dobra, weź mi to przeczytaj jeszcze raz.
Dobra.
Bo teraz rozumiem. Później kratka na ukos w prawo, co nie?
Krat... Kratka na ukos w prawo, tak.
Tak, dalej.
Dwie kratki do przodu i w prawo.
No, dalej.
Dwie kratki do przodu i, w, i ostro w lewo.
Czyli tak, tak i tam? Tak, tutaj, no, dawaj.
Dwie kratki do przodu.
No, a po prostu, czyli tam.
Jedna kratka do przodu i ostro w prawo.
I coś jeszcze?
Jedna kratka na ukos w lewo. Koniec.
Jej, zgadza się.
To są odległości skakania.
Teraz ty pomóż koledze. Dobra. Dwie kratki do przodu.
Przeskoczyć.
Tak.
No.
Dwie kratki do przodu i w prawo, czyli dwie do prawo i L-kę jaką by.
Do przodu. Mm, mhm.
Nie mów, że spadłeś.
Tak. <laughs> Ale czekaj. Yy, do przodu i w prawo, czyli jeszcze jakby trzeci blok dalej w prawo, czy... Czemu?
Nie. Tak jakbyś L-kę zrobił.
No to zrobiłem i spadłem. O nie! <laughs> Poczekaj, nie ta komenda.
Musiałeś?
Tu, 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 tu. Tam, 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 tam.
Dobra, dawaj, chodź. Już ci mówię.
Dobra.
Dwie kratki do przodu.
Mhm.
Dwie kratki do przodu i w prawo.
No w prawo, dwie kratki do przodu i w prawo. Aha.
Czyli skaczesz jedna, druga i w prawo, tak jakby trzecia od ciebie.
Ale to... Dobra, no teraz widzę, że jest złoto pod tym, okej.
No tak, dawaj tam.
Mhm.
Teraz jedna kratka do przodu i w lewo.
Do przodu, czyli...
Czyli jedna kratka liczysz do przodu i w lewo, czyli no.
No.
Trzy kratki do przodu i w prawo. O, to ja takiego skoku nie miałem.
<laughs> Trzy kratki do przodu i prawo, aha.
Jedna kratka do przodu i w lewo.
Nie.
Jak?
Jeszcze cię tepłem do mnie.
Maciek! Maciek!
<laughs>
Cię zabiję.
Sorry.
Brawo, przeszedłeś bramę numer dwa, klik.
A tepło mnie do ciebie.
Tak. Nie wiem czemu, ale tutaj już nie masz piasku na przykład, dobra. Brama numer trzy, lapis. Kliknijcie guziczek. Klikłem guziczek.
Mhm.
O, o nie. Eee, znajdź trzy książki z koordynatami itemów, które są ukryte.
A, spoilerowałem to sobie tak
Powodzenia.
Dobra, brama numer cztery?
Zapis. Znalazłeś, zaszedł, zeszedłeś autem.
A trzy? A trzy przyszli, dobra.
Gracz jeden, gracz dwa. Ja idę do gracza jednego.
Dobra.
O nie. O diamentowy hełm, wydajność pod wodą. Jak mi to?
Może ci się bugować szkło pod wodą.
Przekaż... O, czekaj. Przekaż to info koledze. Dobra.
Co? Jakie info?
Czekaj, to nie tylko labirynt, to też jest, jest zagadka. Znajdź parkour, a jak przejdziesz, to będzie coś. Dobra. Zasada lewej ściany, prawda?
Guma, wiesz, jak dwa razy W to szybciej. Dobra, mam drzwi, ale no...
I... Dobra.
Powietrze mi się skończyło. Powietrze.
Miałeś tą y, lewej ściany. Dobra, nie, bo ja
Masz dźwignię? Mhm.
mam drzwi.
A ja też mam drzwi, ale nie mam jakich otworzyć.
A parkour go tego trzeba przejść, tego parkura.
Czekaj, bo mam zejście niżej. Hmm, dasz radę? Mhm.
No nie, zabrakło.
Czemu on to zrobił? Zło.
Zło wcielone, co nie?
Nie, no jak ja mam to przejść? To jest wysokość na dwa klocki i parkour co, co jeden skok.
O, przeskoczyłem, dźwignię mam.
Ale jako blok, czy...
Dźwignię zrobię. Tak, jako blok.
Tylko, że my chyba sobie nie możemy podać.
Masz dźwignię, mam dźwignię.
Kurde, jak ja mam to przejść? Guma, jak, masz jakiś sposób na przeskakiwa- przeskakiwanie klocków? <laughs>
Tep.
Dobra, nieważne. <laughs>
Przeskoczyłeś?
Tak.
Ja bym ci to zrobił, dobra. Gratuluję, jesteście super. Na serio, dobrze wam idzie. No co macie, na co macie ochotę? Chodzi o jakie wyzwanie? Ja mam ochotę na quiz. Pytań jest dziesięć. Eee, kto stworzył mapę?
Hmm. Coś zepsułem.
Nie zrobiliśmy checkpointu, debilu.
Nie wiem jak ty. <laughs>
Tepnij mnie do siebie.
Czekaj, czekaj, bo gdzieś tutaj za daleko.
Jestem na początku tego. Ty wiesz, jak mogliśmy cheatować, a nie mogliśmy.
Tepnij mnie do siebie, bo jestem za daleko.
Mm. Gumę. Od razu.
E, I teraz tak, e, chodź, tep, e, noc, o, jest nocka.
Czekaj, spawn, spawn.
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Czekaj, bo to... Tu, a Kuba X Cox było poprawnie, czy Cox?
Chodź tu, checkpoint. Checkpoint. To było Kuba Koc. Nie mam tej książki już. Ale tutaj są dwie różnice najwyraźniej. Kuba Kox duży.
A nie, tu jest jeszcze Kuba X Cox.
Kuba X Cox. Kuba X Cox, dobra.
Dobra.
Jaka jest mapa? Bardzo długa. Podoba ci się mapa? Tak.
Nie.
W jakim, jakim je, w jakim jest typie mapa?
Es- Escape Parkour tam było.
Escape. Aj. <laughs> Zabito dwóch pytów. Dobra, chodź dalej. Naprawdę było escape parkour. Nie musisz odznaczać.
No ale teraz co robiłeś?
E, jak jest po angielsku grzybnia w Minecraft?
<laughs>
O, patrz, trafiłem. Jaki był pierwszy Minecraft? Minecraft Alpha? Nie, Minecraft jeden. Eee, no cóż.
Jednak alfa.
Alfa jednak.
No właśnie. Tak się, tak wiesz, <laughs> szybko kliknąłem.
Minecraft Alpha, dobra, dalej. Czy znam się na redstone? Najwyraźniej tak, jak takie robisz rzeczy. Czy Enderman był w becie jeden trzy? Nie. O, patrz, pamiętam. Co robi beacon B L C Q?
Daję itemki, daję efekty, efekty daję. Hmm.
E, klikaj tak, tak. No to twórco mapy giniesz kompletnie.
Hmm. Ta, czekaj, ta, ta mapa jest z dwa tysiące piętnastego.
A, no to jak żyjesz, to zginiesz. Dobra. Y, kliknij tak, nie. E, to już koniec bramy czwartej. Gratulacje, klik, chodź tu.
A, jeszcze brama piąta przed diamentową, okej.
A, tutaj dobra. Y, jesteście na serio nieźli. Już brama piąta. Jeszcze jedna i koniec, wolność na zawsze. Powodzenia. Moi drodzy koledzy, teraz sobie poszukajcie w czymś, w tym czymś cztery dźwięki. Powodzonka. Ja walę.
Pewnie gdzieś tu musi być jedna. Aha, dobra.
E, ja tu szukam w tym, e, tych,
Znalazłem jedną. Jak ją kliknąć?
szukam w tych dyniach, ale nie ma chyba. Dobra, nie ma. Nie, nie, nie. Ja, ja mogę mu kliknąć.
No to spróbuj ty.
Mhm, tak mówisz, powiadasz. Aż tak daleko jest? Przesuń się.
O, odklikłem.
Klikłeś?
Tak, klikłem, ale odklikłem na chwilę.
Mhm, tu nic nie ma.
Jest odkliknięta, jest. Jest przy, przy tych biblioteczkach na sto procent coś będzie. O, jest. Druga. Jest druga. Arbuzy. A przy arbuzach coś widziałeś?
Jest trzecia.
E, czyli tutaj jeszcze czwarta gdzieś będzie.
Ej, ej, nie, guma, klikałeś to? Co tu było? To?
Gdzie? Nie.
Dobra, czyli to, to ja już kliknąłem. No, kliknąłeś. Yy.
E, może znalazłem skrzynię z dźwigniami. Jak tak, to daj ją tutaj. Co?
Guma, znalazłem dźwignię, była w piecyku. <laughs>
Bez kitu, spójrz każdy piecyk. To jest rozkaz. Tam są, mogą być jak?
Gratulacje, znalazłeś czwartą dźwignię. Teraz przejść par...
Czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie. Czekaj na mnie.
Mhm. Przejść parkour z mechanizmami.
Czekaj na mnie. Czekaj, ja tu... Dobra, już, ja już idę też do ciebie.
P S. Jak wszystko się wysuwa i wchodzi, użyj G M, bo zegar się zawiesił. Yy, jak możesz przejść, użyj G M. Włączaj. Możesz mieć lekkie lagi.
O cię panie.
Mhm, to będzie ciekawe.
Ha! Jest.
Two thousand years later.
No kurde bele.
Jest!
Giniesz. Osobiście cię ukatrupię za to, że to zrobiłeś.
<laughs> Przeszedłem ruchome bloki.
<laughs> Nie, widzę, że gdzie spadłeś.
I spadłem z tego.